Lenkiewicz. Ja sobie nagrywam tą rozmowę. Tam usłyszałem, że Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych to jest żona rzecznika prasowego od was z Białegostoku i prawdopodobnie jest kryta przez policję białostocką czy z Podlasia. Natomiast codziennie jest kilka informacji na tym ośrodku na Facebooku szkalujących ludzi, a w dniu dzisiejszym został zamieszczony post nawołujący do nienawiści. Niedawno. Chciałem zapytać, czy pan zareaguje na stanowisko kierowania z urzędu.
W jakim celu pan dzwoni do mnie, żeby mi to poinformować mnie, tak?
Proszę pana, no, artykuł trzysta cztery.
To proszę zgłosić to osobiście w komendzie miejskiej bądź w komisariacie, że jeżeli pan uważa, że jest to przestępstwo
Proszę pana, a pan ma dobry słuch?
czy wykroczenie.
Ma pan dobry słuch? Czy pan ma...
Chce mnie obrazić, czy, czy skończymy tą rozmowę?
Nie, pytam, czy pan ma, czy pan ma dobry słuch? Czy pan ma dobry słuch? Bo ja zgłaszam panu...
A pan ma dobry słuch?
Ja bardzo dobry.
No.
Proszę pana, zgłaszam panu fakt popełnienia przestępstwa, a pan, dowiedziawszy się o nim, ma obowiązek zareagowania.
A ja panu, pana informuję, że ten, ten fakt należy zgłosić osobiście w komendzie powi- miejskiej, powiatowej bądź w komisariacie.
Jeszcze jedno zdanie. Panie dyżurny, pan sobie łaskawie zajrzy na Facebooka, na tą witrynkę i pan zrobi dokumenty takie jak trzeba.
Nie mam takich, nie mam takiego obowiązku patrzeć na Facebooka. Nie interesuje mnie Facebook.
Witam, Szczepan Krzewicki. A to za co pan bierze pieniądze, panie dyżurny?
Jeszcze jakieś, w czymś mogę pomóc państwu?
No nie, no chcemy zapytać, panie dyżurny, no bo zgodnie...
Ja pana poinformowałem, gdzie pan może zgłosić przestępstwo, jeżeli uważa pan.
Ale panie... Panie, panie dyżurny...
Podejrzewa pan, że jest jakieś zaistniało przestępstwo.
Ale panie dyżurny, my mamy takie pytanie. Zgodnie z ustawą o policji państwo działa, działacie, tak?
Poinformowałem pana, czy jeszcze w czymś mogę pomóc?
Ale, ale, ja, ale ja pytam, czy pan działa zgodnie z ustawą o policji i zgodnie z prawem.
Tak, proszę pana.
Czyli jeżeli ktoś panu zgłasza prawdopodobieństwo, no.
Ja panu powiedziałem. Jeżeli pan chce zgłosić takie przestępstwo, o którym pan mówi, należy udać się osobiście.
Ale to po co jest policja, niech mi pan powie? Po to tylko, żeby pensję brać?
Proszę pana, nie będziemy dyskutować na temat, po co jest policja, bo to nie jest miejsce i czas.
No ale przepraszam bardzo, to ja dys...
Zajmuje pan, zajmuje pan linię telefoniczną.
Ale linie telefoniczne, jako to jest linia telefoniczna? Nie rozumiem.
Proszę pana, zbędna dyskusja.
No ale to jest informacyjna linia telefoniczna, tak?
Zbędna dyskusja, proszę pana.
Ale pytam, czy to jest... Te...
Pouczyłem pana, co ma pan zrobić?
Pytam, no to ja pana pytam, czy to jest informacyjna po prostu, czy to jest, jaka to jest linia telefoniczna?
Proszę pana, pan mi mówi, co pan znalazł gdzieś tam na Facebooku, czy gdzieś tam, gdziekolwiek. A ja panu mówię, co pan ma zrobić, no.
Ale to jeżeli...
I słucham pana.
Ale jeżeli bym panu zgłosił po prostu, że gdzieś tam coś ukradł rower albo coś w tym stylu, to wy też nie działacie, czy jak?
Co pan ma jeszcze do powiedzenia?
Działamy, działamy, proszę pana.
Działacie, tak? No to tu jest podobna, to tu jest podobna sytuacja.
Tak. Proszę pana, ale pana trzeba przesłuchać, co, gdzie, kiedy miało miejsce i tak dalej.
Ale to panu, ale to, ale to, ale to jest, to,
Przecież na telefon tej sprawy nie załatwimy, proszę pana. Pan musi osobiście udać się, pana należy przyjąć od pana zawiadomienie, przesłuchać pana w charakterze świadka czy pokrzywdzonego.
mm. No ale wie pan, ale grub, grub, ale, ale ja nie, nie, jak najbardziej rozumiem, tylko wie pan, po prostu ta gru...
Rozumie pan, co do pana mówię, czy nie za bardzo? Czy pan, czy pan ma wszystko w porządku ze słuchem, tak jak pan mnie pytał?
Nie, nie, bo to kolega, ko, kolega panu mówił o słuchu po prostu, nie ja, ta, także
Czy nie za bardzo? Aha, no to, to ja pana pytam, czy pan ma ze słuchem wszystko ok.
nie no, ba, bardzo dobrze po prostu, wie pan. No.
No to, to słyszał pan, co ja panu powiedziałem.
Tylko kwestia jest jednej rzeczy, jeżeli panu zgłoszę, że
Nie będę dywagował z panem na jakieś dziwne tutaj tematy.
ale pan jest po prostu od tego, panie funkcjonariuszu policji, za to panu, za to panu, za...
Dobrze. No to ja panu powiedziałem, co pan ma zrobić.
No to ja panu tłumaczę, że no ale nie, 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 ale nie, i, i, e, to dobrze, to sprawdzimy, wie pan co, kto, kto jest, to ja panu, to może inaczej, szanowny panie, to, to może, to może sprawdzimy, bo ja znam cztery języki, po prostu może porozmawiamy teraz w niemieckim.
Nie rozumie pan po polsku, czy, czy, czy pan zna język polski? Zna pan język polski? Pytam się, czy zna pan język polski? Nagrywa pan tę rozmowę, więc proszę sobie odsłuchać i pan będzie miał tam, co pan ma zrobić. Mhm. Dobrze. W czymś mogę jeszcze panu pomóc?
Sprechen, spre, ale sprechen Sie Deutsch vielleicht?
Czymś, czymś mogę panu jeszcze pomóc?
No ale widzę, że pan jest po prostu ograniczony po prostu, bo pan mi mówi, czy rozumiem po polsku.
Pan jest ograniczony i to bardzo mocno. Bo sprechen Sie Deutsch to każdy idiota po, po, umie powiedzieć.
No ale wie pan co? No ale to pan jest idiotą po prostu, bo pan to teraz powiedział, czy jak? Bo teraz nie rozumiem. No nie wiem, o co chodzi. Grzeczna rozmowa i...